Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przechodzimy do wydarzeń makroekonomicznych. Mianowicie dzisiaj mamy publikację indeksu PMI dla przemysłu, dla usług. Dla Niemiec o 9:30, dla strefy euro o 10:00, dla Stanów Zjednoczonych indeks PMI o 15:45. No i będziemy mieli też kilka wystąpień publicznych szefów Fed, <clears throat> 15 z Nowego Jorku, <clears throat> 15:05 z St. Louis, 18:15 ze Szwajcarii, 19:30 z Chicago i 20 publiczne wystąpienie członka zarządu Fed. Przechodzimy do głównych instrumentów. Kontrakty na S&P 500 w piątek wybroniły się na wsparciu w rejonie 2,127. W związku z tym doszło do odbicia. Dotarliśmy do oporu na 2,138. Ten opór możliwe, że zostanie nieznacznie przekroczony. <clears throat> W dalszej perspektywie po nieudanej próbie przebicia tego oporu <clears throat> możliwy jest ruch w dół. No i co dalej? Albo znowu będziemy mieli test wsparcia na poziomie 2,127 i odbicie, albo jeśli by to wsparcie <clears throat> zostało przebite, grozi nam powrót na 2,117. Z drugiej strony, jeśli tutaj te opory zostałyby przebite, no to czeka nas ruch na 2,156, 2,168, bardzo silny opór. <clears throat> Przechodzimy do rynku niemieckiego. Tutaj mamy silny opór między 10,740, 10,800. Próba trwałego przełamania tutaj tego oporu może się nie udać. W efekcie rynek może się zacząć cofać. Wsparcie mamy na 10,635. Jeśli to zostałoby przebite, no to w dłuższej perspektywie powrót nawet na 10,465. Na polskim rynku w piątek mieliśmy kolejny szczyt na WIG-20, na kontraktach chyba został to wyrównany. W krótkim terminie możliwe, że jeszcze będziemy mieli jakiś tutaj wzrost silny opór jest na 1770. <clears throat> Potem możliwa jest realizacja zysków. Przechodzimy do euro-dolara. Tutaj z kolei mieliśmy dołek na poziomie 1,0860 w piątek, odbicie na 1,0880. W krótkim, kilkusesyjnym terminie myślę, że czekają nas spadki do bardzo <clears throat> ważnego, silnego wsparcia w rejonie 1,08. Próba przełamania tego ważnego wsparcia myślę, że się nie uda. Dojdzie do jakiegoś poważniejszego odbicia, największego z tych, które pojawiły się od tutaj tego szczytu.
Takie odbicie może potrwać kilka sesji. <clears throat> Opór jest na 1,0970 w dłuższej perspektywie czeka nas kolejny ruch w dół. No i rozbicie wsparcia na 1,08 otwiera drogę do długoterminowych minimum w rejonie 1,0460, 1,0520. Na wykresie dolara do złotego w perspektywie kilkusesyjnej możemy mieć wzrosty. Silny opór jest w rejonie 4 zł. Próba przełamania tego oporu z marszu nie powinno się udać, w efekcie potem możliwe jest cofnięcie i w dłuższej dopiero perspektywie, gdy na eurodolarze przebijemy poziom 1,08, <clears throat> możliwy jest kolejny ruch do góry. Na złocie z kolei sytuacja jest taka, że z czwartkowego szczytu doszło do spadku. Naruszyliśmy tutaj to ważne wsparcie. Myślę, że pierwsza fala spadkowa się już odbyła. To odbicie, które mamy, to jest tylko, to może być korekta. W dłuższej perspektywie po przebiciu poziomu 1264 i tutaj tego dołka 1200 chyba 61 czeka nas ruch w dół, otwiera się wtedy droga na 1250. To są tutaj te lokalne dołki i niżej jeszcze do poziomu 1240 październikowy <clears throat> dołek. No i na koniec przechodzimy do sytuacji na wykresie cen ropy. To jest trochę dłuższa perspektywa, mianowicie po nieudanej próbie przełamania w środę tegorocznego szczytu na poziomie 51,70 doszło do spadków. W piątek mieliśmy dołek, potem doszło do odbicia. Myślę, że odbicie jest korekcyjne. W dalszej perspektywie czeka nas atak tutaj na to wsparcie. Jeśli to wsparcie zostanie przebite, wtedy otwiera się droga na 48,80. Natomiast patrząc na to wszystko strategicznie, jakiś sygnał sprzedaży pojawi się dopiero wtedy, kiedy przebijemy 48,80, to się musi pojawić korpus podażowej świecy. Jeżeli to nastąpi, no to wtedy mamy poważniejszy spadek. Natomiast jeśli nie, to w takim układzie możemy wrócić na ostatni szczyt i jeszcze atakować tutaj te opory. <clears throat> To na chwilę obecną wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.